Witajcie, nazywam się Adam Matusik z Money4you. Dla naszych klientów regularnie wysyłamy różnego rodzaju informacje, różnego rodzaju ciekawostki ze świata kredytów. Przesyłamy ją w formie biuletynu, ale również dla Was chcemy przygotować takie informacje w trochę innej formie, w formie filmiku. Więc dzisiaj parę ciekawostek ze świata kredytów. Na początek związane z takimi najczęstszymi pytaniami, które w tym momencie do nas trafiają od klientów. Pierwsze pytanie to jest kwestia pytania o stałą stopę procentową. To, czy stopy procentowe w Polsce zostaną podniesione, to jest temat na zupełnie inny, zapewne dłuższy filmik, ale temat stałych stóp procentowych się pojawia, bo od 1 lipca, zgodnie z rekomendacją S Komisji Nadzoru Finansowego, banki wprowadziły obowiązkowo ofertę na stałą stopę procentową. Minimalny okres, który KNF wyznaczył, to było 5 lat. No i zgodnie z tym zdecydowana większość banków wprowadziła taką ofertę na 5 lat. I teraz pytanie, czy to jest dobry pomysł, taka oferta na kredyt hipoteczny ze stałą stopą, czy nie? Z jednej strony tak, bo ryzyko wzrostu stóp procentowych jest, ono istnieje. Z drugiej strony nie. Dlaczego nie? Otóż taka oferta ze stałą stopą procentową ma niestety sporo wyższe oprocentowanie niż oferta ze stopą zmienną. I mniej więcej, żeby tak sobie uśrednić, jeśli mamy ofertę w banku z marżą 2% przy ofercie zmiennej, to można założyć, że mniej więcej oferta ze stałą stopą będzie tak uśredniając około 3,6%. To jest taki przedział od 1,5, nawet czasami do 2 punktów procentowych wyżej przy stałej stopie procentowej niż przy stopie zmiennej. No i teraz pytanie, bo to jest trochę tak, jakbyśmy zakładali się z bankiem. Ktoś w banku w dziale ryzyka stwierdził, że bankowi będzie się opłacać, jeśli ta marża będzie o te 1,6% wyższa. No i teraz my musimy się zastanowić, czy jesteśmy w stanie przekalkulować to, czy jesteśmy może, mamy lepszą tutaj wiedzę niż analityk bankowy i zakładamy, że te stopy rzeczywiście wzrosną wyżej średnio przez te 5 najbliższych lat niż 1,6%, czy może jednak jest ryzyko, że bank dobrze to sobie skalkulował i nie wyjdziemy na tym lepiej? To jest pytanie, na które należy sobie odpowiedzieć. My również na takie pytania klientom odpowiadamy. Jeśli klienci zdecydują się na to, żeby taką ofertę wybrać, no to spośród wszystkich banków, które mają ofertę o stałej stopie procentowej, my jesteśmy w stanie wybrać ten bank o tej marży najniższej.
To jest jedna z rzeczy takich bieżących. Drugie zagadnienie, które pojawia się ostatnio bardzo często, to jest kwestia długich czasów oczekiwania na decyzje przy kredytach hipotecznych. Coraz więcej zaniepokojonych klientów zwraca uwagę na to, że czekają długo na te decyzje. My też obserwujemy to codziennie praktycznie, że banki niestety, przynajmniej część tych banków, no nie daje sobie rady z obsługą klientów. Wniosków jest bardzo dużo, rynek nieruchomości jest w tym momencie bardzo dynamiczny, gorący i ze względu również na okres urlopowy, no banki po prostu się zatkały. Jedne są przepełnione wnioskami bardziej, drugie mniej. Skrajny przypadek. Banki bardzo popularne, Santander i ING. Wiele osób tam składa wnioski. Niewiele osób wie, że w tym momencie trzeba czekać tam nawet 3 miesiące na decyzję kredytową. Czy w tym momencie to jest dobry pomysł? No na pewno nie dla wszystkich. Na pewno nie dla tych, którzy na przykład mają umowę przedwstępną podpisaną tylko na 2 miesiące do przodu. No bo co wtedy? Czy sprzedający zgodzi się na aneksowanie umowy? Nie wiemy tego do końca. Dlatego coraz bardziej ważne staje się to, żeby dobrać bank w taki sposób, żeby po prostu zdążyć na przykład 1,5 miesiąca z decyzją. I trzeba wiedzieć, gdzie to zrobić. Na przykład świeżo bank BNP Paribas odetkał się. Można załatwić tam decyzję kredytową szybciej. Takich banków jest więcej. My też naszym klientom udzielamy takiej informacji. Wyczulam Państwa, żebyście zwrócili na to uwagę. Kolejna ciekawostka z bieżących rzeczy. Ikano Bank w Polsce. Ikano Bank to jest bank powołany przez znaną szwedzką firmę IKEA. On powstał po to, żeby obsługiwać klientów, którzy nabywali meble w tej sieci jako kredyt ratalny. No, sprawnie to szło, klienci byli zadowoleni, IKEA na tym zarabiała, więc postanowiono wyjść szerzej do całego rynku klientów gotówkowych. No i ikano Bank teraz pojawił się również w Polsce, ma prostą ofertę, oprocentowanie 6,99%, prowizja 9,99%, żadnych ubezpieczeń. Decyzja i uruchomienie kredytu może być nawet w jeden dzień. Proste, nieskomplikowane. IKEA poświadcza swoją marką, że to będzie sprawnie działało. Ciekawa oferta. Jakbyście Państwo zobaczyli, że pojawił się taki bank, o którym być może nie słyszeliście, Ikano, no to już będziecie wiedzieli w tym momencie, że to jest spółka zależna od IKEA. Co jeszcze ważnego? Marże bankowe to jest temat, o który klienci zawsze pytają. Czy marże wzrastają? No, mamy, można powiedzieć, cały czas jeszcze sytuację kryzysową. Czy te marże kredytów, czy to hipotecznych, czy gotówkowych, są wyższe? Czy one są w jakimś trendzie rosnącym? Czy są jakieś powody do niepokoju? A może w drugą stronę? Może za chwilę te marże jakoś radykalnie spadną i będzie dużo taniej.
Moja odpowiedź już od dosyć dawna jest taka, marże są stabilne. Znaczy widać, że nawet jeśli coś się zmienia i na przykład ING podnosi marżę, to podnosi o 4 setne przy kredycie hipotecznym, co miało miejsce 12 lipca. Pozostałe banki, marże kredytów hipotecznych średnio na rynku 2,2, 2,3 od dłuższego czasu. Oprocentowanie kredytów gotówkowych około 7% już od dłuższego czasu. Jest to dosyć stabilne, ale również jeśli pojawia się jakaś wyjątkowa nowa oferta, czy przy kredycie hipotecznym, czy przy gotówkowym, staramy się informować, swoich klientów informujemy o tym na bieżąco. Jeśli Państwo do nas napiszą, czy się z nami spotkają, również taką informację możecie uzyskać. To tyle na tym filmiku. Jeśli Państwo macie jakieś pytania, zachęcam do monitorowania naszych social media, naszego profilu na Facebooku i na Instagramie, jak również naszej strony internetowej money4you.com.pl, a najłatwiej po prostu do nas napisać, czy umówić się z nami na spotkanie. Z chęcią pomożemy w każdej sprawie i znajdziemy rozwiązanie. Dziękuję, kłaniam się. Do usłyszenia.